Kociciel i dzisiaj nagrywamy razem z Dominikiem i Szymonem Bombernite'a. Przywitajcie się.
Siema.
O, tutaj dużo rzeczy widzowie wleciało, więc tutaj niszczymy.
Siema.
Lecimy tam ten pasek, bo widziałam, że tam dużo rzeczy wleciało.
Oj, ale że już speed, tak na początku samym.
Nie, nie, ja mam na chyba. Jezus, ja muszę, muszę siedem sekund wytrzymać.
O! Kik, dobrze. Mam
Nice.
Mam kick bomb.
kika, a wy co macie?
Ja mam nic.
Aha, no to szkoda.
Ja mam speeda jednak. A już speeda mam.
Robimy, robimy team, ej, robi, robimy team na Szymona?
Jasne.
Do, wychodzę.
<laughs> Zrage'ować ty.
Wychodzę, nara.
Żartujemy, no! Ja żartowałem! <laughs> No ty, no. Widzowie, widzicie? A nie, dobra, nie wyszedł. Ma szczęście.
Ja myślę, że żartujecie.
Nie, nie, ża- nie żartujemy.
No ja, ja nie myślę. A ja, a ja, no, a ja myślę, że ty jesteś normalny.
Nie, Szymon, my nie, żartutu- nie żartujemy.
<laughs> My nie żartujemy, właśnie.
Fajnie.
Postaw się.
Fajnie, że nie żartujecie.
E, ja w ogóle mało upgrade'ów zdobyłem, więc jestem totalnie na... Ja mam, jed, ja mam jeden płomień chyba, czy tam dwa.
A ja, du- a ja dużo ognia bardzo, więc uważaj na mnie.
A ja, a ja właśnie mam chyba tylko jeden lub dwa razy zdobyłem ogień, więc mam...
Kick!
A i ktoś tutaj bombę, i ty masz bombę i ten kika masz mocnego.
Kick!
Co? Aha. Aha! Mhm, widzowie, widzicie? On oszukuje, on ma za dużo tych boostów.
No ja po prostu mam kick bomb.
No bo bambik jesteś. Po prostu ma szczęście i tyle. Dawaj Dominik! Dawaj Dominik, odezwij się w ogóle swoją drogą.
Klep.
Mogę dużo bomb na raz. Kick już Dominikowi nie będzie potrzebny, bo go spalę.
No, jak on jest kurde dwa kilometry od ciebie.
Ile ja mam w ogóle ognia?
Bierz ten, bierz ten fire, bierz ten fire! A, zepsułeś sobie fire'a, bierz ten tam level fire, Szymon.
I co z tego?
Ta.
Ja lubić.
No i... Hurry up!
O kurde, Haria.
Dominik, dawaj do niego! Tam ogień leży! O, o, ogień, ogień! I tam czafka na lewo. Ale nie, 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 ogień, ogień! Nie tam, nie tam. O.
No kamerę!
W dół, w dół, w dół, tam w ogień. Widzisz. Waj, waj, ten, leci bomberka. Wiesz to?
Kurde, szybko, szybko.
Uważaj, bo hurry up, nie? Więc trochę problema.
Bo umrę.
Dawaj, dawaj, dawaj mu! Ma w kika? Ma w kika Dominik? Dominik ma w kika?
Ja mam już kurde tyle ognia.
Ej, ma w... O, o nie.
Ja miałem ognia, że to zajmowało całą mapę jeden ogień.
Ale mi ta kamera y, pokazywała z góry i ja chyba z trzy razy.
Ej, ja miałem tyle
No właśnie, ja byłem na twoim miejscu.
ognia, że to przelatało, przelatało przez całą mapę już.
No właśnie, no bo właśnie ty byłeś za O P, bo ty miałeś, kurde, nie dość, że miałeś totalnego kika mocnego, to ty jeszcze miałeś, kurde, fire'a totalnego, nie? Dobra, gdzie leci?
Ja miałem tyle, tyle ognia, że to kurde jest niemożliwe.
O, tutaj chyba wleciało, widzowie, tak mi się wydaje. Uwaga, wleciało.
Tak, wleciał ogień. Przygarnę chętnie.
Nie ma nic.
Czaszki nie lubię, więc spalę ją.
Czaszka to widok z góry, więc ja nie polecam.
No wiem, wiem, wiem. Dominik, nie zabijaj mnie na razie. Lubimy się. Okik. Nie zabijaj mnie, proszę, proszę. Musi być content, jasne? Nie zabijaj mnie. O, więcej bomb.
Ale wiesz, że widzowie to słyszą.
Cicho bądź. Nikt nie pytał.
Chciał zdania.
Bałwanie.
Stranie, na śniadanie cię wzięło na kolację.
Widzicie, widzowie, jak on jest normalny? I mi nie mówcie, że on normalny jest. No co? Ale nie wolno tak, Szymon.
Dumny jestem siebie?
O, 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 speedzik, speedzik, speedzik. Ja już ja mam speeda wypierdzionego. Widzę cię, Szymon.
Co tam, co tam jest? O, bomba!
Ej, ale nie mnie, nie mnie, nie, nie. Zostaw, zostaw, zostaw. Błagam cię.
Bomba! Teraz poczekaj. Jum.
Atakuj, atakuj Szymona, Szymona, tam jest, dawaj, Szymona, Dominik. On cię zabił.
Ale Dominik przeze mnie nie żyje?
No nie, nie, no umarł przez ciebie pewnie.
To Krzysiek był.
No nie ja, ja, ja nic nie zrobiłem, ja byłem dwa kilometry od niego.
O kurde, widzę widok z góry.
Dostałem lodem.
Z Dominikiem i Krzyśkiem.
Ten zrobi, zro, Dominik zrobił mi loda, znaczy co?
Okej.
Bu, bu, bu.
Ale co?
<laughs> Banan.
A co ty tu robisz? Widzisz, jakiego ja mam fajera?
No widzę. Słabego. Eee, mam lepszego.
No to patrz teraz.
<laughs> No słaby, to ci mówię przecież. <laughs> O nie. Hurry up, najgorzej. <laughs> A go kamień przygniótł, widzowie.
Ja nie wiedział.
<laughs> Widzicie, widzowie, kamienie są zabójcze.
Ja nie wiedział.
<laughs> Ja, ja nie chciał, ja nie wiedział.
Ja nie chciał.
Dobra.
Ja nie wiedział. Ja nie wiedział, ja nie chciał.
Dobra, gdzie?
O, ale tutaj jest, tutaj jest fajer jakiś.
Bardziej tutaj. U mnie nic praktycznie tutaj z tego, co widziałem, nie wleciało, nie?
A nie, to była tylko czaszka.
O, speed, speed, speed.
A czaszek nie lubimy.
O, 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 bomberka. Przyda się, dobra, tutaj niech zniszczy.
O, speeda, speeda lubimy.
O, następna bomberka. Bomberka się przyda na pewno. O nie! O, co się stało?
Au! Lagi!
Właśnie mnie tam zaatakowały lagi.
Bym cię zabił.
Mnie tam zaatakowały lagi. Spoko, spoko.
Czuję moc.
Czuję moc. A gdzie jest Dominik?
Ty?
O, siema, bo się nie odzywasz i nie wiedziałem, co się dzieje.
Mi chyba laga.
Dobra, fire.
Bo ja na przycisk.
Pierwszy mój fire. Wiem, wiem. Przydałby się większy... O, większy fire, właśnie o tym mówiłem. Ej, jeszcze większy fire. To się przyda.
Właśnie u mnie też, bo ja w ogóle nie mam tego fajera drugiego.
Ja, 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 ja zdobyłem raz fire'a i mówiłem, a, przydałby się więcej fire'a, nie? I miałem takie, o, właśnie jeden fire!
Kik. Mam kik.
Fajnie! I następny mi dropnął.
Mam kik.
Chwila, nie, ja nie mam kika, no tak. Ja nie mam kika, ja muszę kika.
Lecisz?
Ja muszę kika zdobyć, nie zabijaj mnie, Dominik, zostaw mnie.
Pyk. Tam coś jest? Nic.
Dominik, zostaw mnie, ja muszę kika zdobyć najpierw, bo inaczej to ja przegram. Bo kik jest potężny. Zostaw mnie. Idź na Szymona, na Szymona idź. O, o, fire.
Teamy! Zaraz wychodzę.
Nie, my się nie teamujemy. Wcale. O, bomba. Do ciebie idzie.
Kurde.
Nara. <laughs> Ale jestem szybki.
I uciekł.
Błyskawic.
Kurde, ja nie mam żadnego ognia.
E, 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 e. Nie! Dominik, co ty zrobiłeś? Dominik!
Żadnego ognia nie miałem, wiecie? Nie miałem bomby.
A ja miałem! A ja miałem kilka!
Miałem tylko kik.
Bo ty miałeś kika!
Nie miałem tylko kik.
Gdybyśmy... Ej, gdybym ja miał kika i Dominik, to byśmy przeżyli, ale nie przeżyliśmy. Bo wszystkie kiki pozbierałeś, widzisz?
Nie miałem kika. Tylko.
On nam wszystkie kiki zabrał.
Tylko. Jednego! A jest więcej kików niż jeden.
Głupoty gadasz. Czemu my nie mieliśmy żadnego?
Właśnie, Szymon, głupoty gadasz.
No właśnie.
Tak, głupoty, no na pewno.
Tutaj coś jest? O, kik! Propos właśnie z tego wszystkiego.
Tutaj będzie speed.
Skąd wiedziałeś?
Bo mi przyda.
Cheater, cheater, cheater! Widzisz, Dominik, on wie, gdzie wszystko jest, nie? Więc cheater jest, cheater, cheater.
Nie, po prostu widziałem, jak tu wpadał.
No właśnie, tak nie wolno, cheater, cheater, cheater.
No ja po prostu widziałem, jak tu wpadał.
<laughs> Widzowie, ale widzicie, jak Szymonek się rajduje z takich głupotek?
Ja zaraz wychodzę, bo on mnie kurde zaraz...
Chodź tutaj, Szymonek.
Siema.
Który...
Ej, Krzysiu! O, dobra, dzięki.
Masz. <laughs> No tobie? Czyżby? <laughs> A, zepsułeś, Szymonek! Zepsułeś! Zepsułeś sobie z tą bombę.
Zepsułem sobie życie.
No, zepsułeś sobie totalnie.
Hmm. Ja Dominika lubię, więc Krzyśka będę walił bombami.
No. Tylko spróbuj.
No, a wiesz, że ja spróbuję?
No to nie próbuj lepiej.
A wiesz?
O Jezus, a duszek się przyda w sumie.
A wiesz, że mam, wiesz, że mam już bombę?
<laughs> You are invisible. You are invisible.
Siema, Dominik. O kurde, gdzie jest Krzysiek?
Siemano.
Zniknąłem.
A Krzysiek jest tam.
Miałem duszka.
A!
Dobra.
Czemu ta bomba nie atakuje?
Tun, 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 tun.
O, padła to.
Dobra, niszczę sobie tutaj widzowie. Na spokojnie. Zdobywamy sobie więcej rzeczy. O, speedzik się przyda. Mój pierwszy speedzik, tak swoją drogą.
Co jest?
Zniszcz to szybko, szybko.
Jakaś niewidzialna ściana.
Bo ja muszę to zdobyć, ja muszę to zdobyć, ja muszę to zdobyć szybciej, szybciej. Moje, moje, moje. To musi być moje. Nara. A mogę popchnąć się, to byś może umarł. Masz. Hurry up, najgorzej.
Hurry up. Kury. Idę teraz raz wa- walnąć kogoś lodem.
Tędy nie przejdziesz. Lodzikiem?
Krzyśka, jeśli pójdzie. Co jest? Jakaś niewidzialna ściana.
Najgorzej. <laughs> Widzowie.
Nikt nie wygrał X D.
No tak, ale, ale gdyby była tam jakaś szpara, to ja bym się wydostał, nie? Bo, bo, bo za, za późno, za późno zczaiłem, o co się dzieje, nie?
E, czemu to jest bomba lodowa obok mnie?
Bo nie żyjesz. <laughs>
No, bomba lodowa jest obok mnie.
Mhm. Tutaj coś wleciało, widzowie.
Hmm. Mogę ją porzucić. Krzysiek, orientuj się! Au.
No, chyba ci nie wyszło trochę. Niszcz. Bombów je. O nie, kick. Kick lubię. Dawajcie teraz fajerkę. Fajer może? Nie, nie ma fajera, no trudno. Dominik, ja cię widzę, nie? Ja nie jestem ślepy. Tak mówię, nie? Tak na wszelki wielki. Chcę, żebyś wiedział.
To znaczy, że on jest ślepy.
O, dwa ognie, no to, to lubię.
Żeby nie było.
Masz. <laughs> Kolego mój. Drogi, mój drogi kolego.
Kurde, lagia.
No co ty zrobiłeś? <laughs> Dominik, co ty tam zrobiłeś?
Ile bo?
Ile bomb?
Ile?
O, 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 speed, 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 I show speed. O nie, tam był...
Nie! Nie mogłem wziąć speeda, a za to jakoś widzenie od góry już mogłem. Nie mogę wziąć speeda. No to speed. Bomba.
<laughs> Coś zniszczymy, widzowie.
Z tego speeda chyba muszę...
Bo ja, ty, ty dużo bomb wziąłeś, nie? Ty masz dużo bomb. Ty wszystkie twoje upgrade, Dominik, to są bomby, nie?
Ogień.
Masz. Ja, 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 ja umiem popylać szybko. Jestem popylacz.
Kolejny ogień.
Jestem jak popylacz.
Au!
Ojoj. <laughs> Smutne.
Domlin mnie zabił. Było Domlin.
Badomlin.
Dokładnie, Domlin.
<laughs> Widzowie. Moja bomba!
Dominik, bo było Kociciel wygrywa.
Moja bomba, którą wcześniej postawiłem, akurat która tak zrobiła, jak Dominik wychodził, to wybuchła.
Dominik, bo bo Kociciel wygrywa.
No dobra, <laughs> widzowie.
<laughs> Bo Dominik ma najmniej punktów. Trzeba mu coś oddać w końcu. Żeby miał trochę punktów. Bo Dominik musi być...
No bo ja trochę gram i trochę pracy robię.
A, rozumiem. Wiecie, Dominik robi jakąś tam pracę na jakieś coś, nie? Nie wiem na co dokładnie.
On robi sprawdzian. Nie no, żartuję, kartę pracy. Do szkoły on robi. Co się dzieje w Polsce.
No.
Robił już o Stu nawet. O pedofilostwu.
No rozumiecie. Ej, nie wolno tak mówić. Nie wolno tak mówić na YouTube, na i- polski YouTube.
Ale ty nie wiesz, wiesz co robi Stu chyba.
Żółty dolarek.
W sumie to...
Dolar, dolar będzie żółty.
Dobra, dobra, powiedzmy sobie szczerze, nie zarabiam jeszcze, więc w sumie możecie. A jak będę zarabiać, to się to skończy, nie? O ile będę zarabiać. Jak tam wasze upgrade'y, bo bo jest tak średnio.
Śmieszny Krzysiek. Śmieszny Krzysiek.
Ja potrzebuję kika, bo ja chyba kika jeszcze nie mam.
No ja nie mam kika.
Nowe?
A potrzebowałbym.
Ja chyba też nie mam. Ja się też bym potrzebował.
Ja nie mam żadnego ulepszenia, jakby ty. Jakby ty wy.
Mhm, to słabo. O, speedzik. A co tam było?
O, speedy kick.
O nie, ja zabrałam tego speeda.
Speedy kick. Nie wierzę.
Speedzika, speedzik, speedzik, speedzik. Speed, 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 I show speed, speed, speed. Patrzcie niego. O nie, wziąłem czaszkę!
O, siema.
Tutaj! Gdzie musimy poczekać, aż się styguje czaszka, bo ja nie lubię czaszki. Czaszka jest niefajna, nie polecam, widzowie. No dobra, weź to wybuchnij.
Wiesz, ile mam speeda? Ja mam osiem speeda, jakbyś chciał wiedzieć.
Ja mam dużo. Aha, no to fajnie.
Nawzajem ciebie zabiliśmy, ale ja wygrałem?
Ej, dawaj, Dominik, Dominik, ej. Ej, Dominik, bo on ma najwięcej z nas punktów, nie? A my mamy mniej, więc wiesz, co można zrobić. <laughs>
Teamy, zaraz wychodzę.
osiem plus trzy to jest jedenaście, czyli mamy tyle samo punktów, razem mamy tyle samo punktów, co ma Szymon.
No to chcę wychodź. No właśnie, w sumie to racja.
Boże, jedyny po... Szymon zapraszam na jeden na jeden, a w tym momencie robię pracę, więc się nie będę ruszał.
<laughs> X D.
Tak B T W?
Boa Kocicielku, powodzenia. Szymon Zmiennik, pozdrawiam.
Ja cię nie zabiję, ja cię nie zabiję. Ciebie może jedynie Hurry Up zabić, więc postaram się to zrobić tak, żeby cię nie zabił.
Ej, mam, mam do was, mam do was pi- piękną informację.
Hmm.
Boa Kociciel, powodzenia, Szymon Zmiennik, pozdrawiam.
No właśnie!
Nie wiem, jak zmienić nick, pozdrawiam.
No bo bambik jesteś.
A ty Kambik. Ichi.
Tylko te bomby mi tyle trafiałem. Teraz będę jak Dominik wcześniej, widzowie. Będę same bomby, będę miliard bomb wstawiać.
Może osiemdziesiąt bomb stary.
Jestem darmowym killem, jestem darmowym killem, jestem darmowym killem.
No znowu? Ja już mam... Który ja mam level na bombach, tak swoją drogą?
Jestem darmowym killem.
O, następna bomba, no kto by się spodziewał? Na pewno nie ja. Ja mam, ja mam same bomby, nie? Ja nie dam rady, ja nie przeżyję.
O, kik! Kik mam kika.
O, ogień, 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 w końcu ogień, w końcu coś innego. Jak super.
I'm busy.
Invisible. Kurde, nie mam kika, najgorzej.
Cię widzę.
A na pewno.
No co? Nie! Nie wybuchaj. <laughs>
Siema! Kik!
Spadaj, sam se kikuj. Kikać to ty się możesz. Masz.
A! Co ty robisz?
Banana. Robię. Najgorzej. Kurde, ja nie mam kika, to jest najgorsze. Ja muszę kika zdobyć. Najgorzej. Zostaw mnie.
Ty nie wiesz, ile mam speedów.
Jest ile ty masz fajera? Ja, ja mam same kurde bomby. Dobra, ja spadam, ja spadam. Muszę pozdobywać kika, bo inaczej przegram. Halo? Yy, potka i potka. Nie lubię potek. Potki są niefajne, widzowie.
Au!
Widzowie, widzicie?
Hurry up!
Ale ty nie umarłeś?
Dominik, uważaj! Dominik! Nie!
Nie, nie, nie!
O nie, Krzysiek.
Kloc mu spadł na łeb.
Pomszczę Dominika!
Lecisz, Boa Kociciel, znaczy co?
No właśnie, ja lecę, nie ty.
Dominik, pomszczę cię!
No właśnie to, ale to ja go nie zabiłem, zabiłem, nie, to ty go zabiłeś, bo szybko nie umarłeś. A gdyby szybciej umarł, no gdyby szybciej umarł, gdyby szybciej umarł, to by kurde było szybciej, nie, więc to twoja wina.
No ja go zabiłem, no na pewno!
Gdyby było szybciej, to byłoby szybciej? Chyba logiczne.
<laughs>
Dominik, weź zacznij ruszać, bo zaraz znowu hurry up zje.
Nie zje. O nie, nie tylko nie to. Dobra, widzowie.
Ja mam nadzieję, że Dominika nie zje hurry up.
Idziemy, widzowie. Czekamy przed tsunami i lubimy jeść banany.
Bomba.
Mm, no to fajnie.
Ja takie mocne mam te bomby? Nie wierzę.
O, beka z ciebie. Umarłeś się sam, nie?
Co ty powiedziałaś?
Oki to eksportowy towar!
Co ty powiedziałaś?
<laughs> Banan.
O nie.
Powiedziałam to, co słyszysz.
O nie.
A ja tutaj poczekam, widzowie.
Mam bombę. Mam bombę.
Porobię sobie maksa. Serio, co?
Gdzie jest nasz boja kociciuk? Ej, przybliż się tutaj, dawaj.
Nie widzisz mnie. Sam się przybliż.
Kociciuk.
Przybliżać ty się możesz.
Nie, nie chcę się.
Ja jestem mocny, nie? Teraz gdyby Dominik wrócił, to by ze mną nie dał rady, nie? Ja mam, kurde, wszystko ulepszone na, na dużo, nie?
Dominik, zacznij się ruszać, bo on cię zwali zaraz.
Okej, to... O, już się ruszasz. No to dobrze. Pewnie zaraz cię mnie zabije teraz Dominik, nie? Bo ja nie umiem w to grać. Dominik jest najlepszy z nas wszystkich. Chodź tutaj, misiu. Nara. <laughs>
Dominik, bo on ma najwięcej punktów.
No właśnie, tego mam wygrać, ja mam przegrać, no bo i tak się nie staram.
Ale my jesteśmy jednością, Dominik, pamiętasz?
A no w sumie tak, piętnaście plus trzy to jest osiemnaście, więc Szymon przegrywa z nami. Łatwo, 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 łatwo.
No i to po równie, bo my jesteśmy, widzowie, my jesteśmy jednością.
Wychodzę. No, to być.
My nie jesteśmy oddzielnymi ludźmi, my jesteśmy jednością. Bum, bum, bum.
Sam jesteś bum bum bum. Dwa.
No, jestem, jestem. O, Dominik, ładnie, grasz.
Ty.
Już nie gram, tylko chciałem, żeby mnie Harry Up nie zabił.
Aha.
Widzik.
Oki to eksportowy towar.
Chłopak. Bo karaki, karaki, karaki.
Banany, banany, banany.
Sam banan jesteś.
No jestem, jestem, a co tam? Jakiś problem masz? Dobra, ja, ja nie mam kika, muszę z kika zdobyć.
Dupa.
Dajcie mi kika, bo ja dawno, ja od dawna nie dropnąłem kika, tak swoją drogą.
Moja czarna.
Ja nie mam, ja mam nieszczęście do kików.
Mam już dwa speedy, z czego jeden nie działa.
Fajnie.
Więc dalej mam dwa.
Ra, da, da, da.
O, mam już cztery. Znaczy trzy.
Eh, nie no, nie mam kika, najgorzej. You walk to get kludzista.
Też nie mam, spokojnie.
A, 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 a. Nie ma, nie ma. O, ogień. Zepsułeś, bo mógłbyś mi tutaj rozwalić, nie? Byś mi to włożył, bo ja nie mam kika, nie? Więc trochę zepsułeś. I teraz tym bardziej zepsułeś.
Co?
No zepsułeś, no sorry.
Nie mam kika! Ale przecież tam była jeszcze jedna bomba! Ja tam postawiłem jeszcze jedną bombę, o co chodzi?
No zepsułeś, słuchaj, no ja ci postawiłem bombę i przegrałeś, no.
Ale ja tam postawiłem bombę, ona nie wybuchła! Ona znikła!
Oki to eksportowy towar. <laughs> No widzicie, widzicie?
Sam towar jesteś.
Dominik, Dominik i ja jesteśmy jednością, my wygrywamy wszystko. Nawet jeśli nie będziemy jednością, będziemy wygrywać wszystko. Nawet, nawet jak przegramy, nawet jak nie będziemy wygrywać wszystkiego, to będziemy wygrywać wszystko, nie?
Dominik, powiedz mi, jak zmienić nick.
To jest proste.
Dominik, powiedz mi, jak zmienić nick.
Zrób banana. Dziękuję za uwagę. Oki to eksportowy towar.
Sam towar jesteś.
Oki to eksportowy towar. No akurat te teraz kik się trafił, nie? A gdyby wcześniej nie było. Ogień. Ogień. Oki to eks... O nie! <laughs> Widzowie! Widzieliście to? Kamień Dominikowi na łepek spadł. No niestety. Przynajmniej jesteśmy jednością i wygrywamy to z Szymonkiem.
Nie chce mi się grać.
Co? To, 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 to niech się zachce.
No bo wy macie teama.
Jak my mamy teama, to mi Dominik się nie rusza, to weź ty kurde włącz mózg, chłopie.
Dominik, bo on ma osiemnaście punktów.
No tak, i jesteśmy jednością, więc Dominik mnie nie zabije.
Bo jesteśmy jednością.
Czyli ty, ty jesteś tak naprawdę Dominikiem, czy...
A nie chcę, a nie chcę, żeby wierny, a nie chcę, żebyś yy, wygrał, bo jesteśmy jednością z nim.
Czy jesteście jednym człowiekiem, więc jak zabiję ciebie, to tak naprawdę też Dominika.
No tak. Aj, tam nie rozumiesz.
Sam nie rozumiesz.
No nie, ty nie rozumiesz. To przecież mówię. Ty masz zero I Q, nie?
Potka. Dobra, mam potkę piękną.
No halo, no weź to! A, dobra, gdzieś.
Potka na niewidzialność z Minecrafta. Co? Przecież spaliłem! O co chodzi?
Przecież mi się nie chcą brać te rzeczy. O. Bo speeda miałam i nie chciał mi się wziąć, więc go spaliłem.
Co?
<laughs>
Ej, bo mój ekran się coś zepsuł!
No i dobrze ci tak.
Ej, czekajcie, nie zabijajcie mi! Wyślę wam film.
Ale nie wysyłaj, bo nagrywam odcinek, jakbyś chciał wiedzieć.
Ale wy, wy, wyślę na grupę Dominik Krzysztof.
Okej. Chwileczka, widzowie. Tak. Minutka. No, tak swoją drogą.
Ej, gener- Ej, generalnie to patrzcie, bo ja obracam ekranem, jakoś mi się w bok obraca i to jest mega dziwne!
O nie. No to umieraj, chodź tutaj.
No już powysyłałem.
Okej, to eksportowy towar.
Ej, bo jak ja obracam ekran, to on mi się na bok obraca. Co wygląda, jakbym chodził po ścianach.
To szkoda.
A ściany są podłogą.
No bo chodzi po ścianach.
Stary, ja nie wiem, nie wiem, co się dzieje. Stary!
No moje raz. <laughs>
A!
No widzowie, widzicie, jestem najlepszy.
Ale nie ma tak, bo mój ekran jest taki zepsuty.
Nie ma! Nie ma tak! Bo się teamujecie, mimo że Dominik się nie ru... Uciekaj, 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 uciekaj.
No ale mój ekran jest zepsuty i on dalej tak mówi.
No, no i umarłem! Widzicie, widzieliście? No tak jak. Y, y, no, widzowie, y, kończymy, bo już długo trwa ten odcinek, no. Pa, pa! Pożegnaj się, Szymon. I Dominik, no.
Pa.
Pa!